Siemaneczko moi mili, witajcie w kolejnym odcineczku. Dzisiaj na tapecie Bizon, jak to ostatnio bywa u mnie na kanale. Dzisiaj będziemy próbowali go odpalić. Stali widzowie wiedzą, tutaj mamy elektrowłącznik do włożenia jeszcze tak naprawdę. Tutaj jest nowy, także go sobie zaraz tam wrzucimy na kombajn i będziemy go tutaj męczyć, żeby go zapalić. Silnik jest świeżo włożony po remoncie, tam był odpalany na posadzce jakby, ale po włożeniu jeszcze nie był odpalany z racji właśnie awarii tego elektrowłącznika, tak? No i co? W zasadzie mamy spięty silnik z młocarnią tylko, z odrzutnikiem, znaczy się. Tu ten pas wisi od napędu tutaj właśnie podsiewacza, kosza sitowego i tak dalej, więc będę chciał jakoś tam podczepić, żeby mi się nie złapał, jak uruchomię młocarnię, bo chciałbym uruchomić młocarnię i sprawdzić tutaj z tej strony drugiej, jak się będzie zachowywał napęd młocarni, bo on też jest tutaj poskładany na nowych częściach, jest niewyregulowany, a też i chcę zobaczyć po prostu, czy ten pas tu mi wyjdzie tyle, ile ma wyjść, czy to się wszystko będzie w miarę jakoś tam kręciło, powiedzmy, tak jak ma się kręcić, bo to jest wszystko świeżo złożone, tak? Także nie wiem, jak to się będzie, czy nie będzie wibrowało jakoś, bo to też jest możliwe, tak? Niby to było wyważane wszystko, ale to różnie bywa z tymi tematami. No więc co? Biorę te klucze i idę na górę chyba. I zaraz będziemy to przykręcać i go tam męczyć. Miejmy nadzieję, że zadziała lepiej niż ten ostatni. Dobra. Także biorę kamerkę na głowę i lecimy. Dobra, ubieramy rękawiczki tylko, żeby się nie pobrudzić za bardzo. Elektrowłącznik bierzemy to po pierwsze, lampę po drugie, szmatkę po trzecie. <clears throat> Zakurzono, bo to wszystko leży do malowania, popiaskowane. Także to jest pełno takiego pyłu wszędzie. Dobra, trzynastka, ale dzisiaj nie będziemy malować. Wpadłem tylko tak na chwilę właśnie, żeby go tutaj odpalić, bo jestem ciekaw. Kurde, a tam u góry co jest? Gwiazdkowy płaski śrubokręt? Chyba płaski. Do trzymania tego elektrowłącznika. Dobra, idziemy, zobaczymy. Ach, bo odpału jeszcze nie było w budzie tego silniczka. Dobra. Podnosimy. Dobra, jesteśmy.
Teraz sobie go tutaj włożymy. W takim razie. I teraz już, tak jak mówiłem ostatnio, tym podlutowanym kabelkiem w stronę szczotek zawsze, nie? Tak, żeby nie było lipy znowu. O, sobie tutaj to poprzykręcamy wszystko. Dziwne, że jest na ósemki śruby, a nie na dziesiątkę, tak jak oryginał. A, tylko weź go teraz tam zapnij na ten. Kurde. Potrzebuję jakiś chyba śrubokręt, żeby to tak zrobić. Okej. No co ty, czujnik? O, dobra, poszło. Jest nasz. No dobra, teraz tylko to trzeba przytrzymać. To tutaj włożyć. To się obraca, obraca, dobra. Siadło. Weszło? Czy nie weszło? Weszło, dobra. Na miejsce. Hops. Właśnie, dobra, jest też. Okej. No. Dobra, rozrusznik jest na miejscu. Teraz zostaje ten wsporniczek jeszcze.
Ok. Rureczki mamy zamocowane jak trzeba. Rozrusznik siedzi. Olej jest, płyn chłodzący jest. Popompujemy może tą pompką trochę. Zobaczymy. Bo tak jak mówiłem, ten silnik jest włożony. On niby miał odpowietrzony ten układ swój jakby, bo chodził z bańki, ale te przewody doprowadzające paliwo są puste ze zbiornika. Pusto, kurde. Najlepiej jakby mu odpowietrznik odkręcić, ale nie chcę zalać silnika zaraz. Nie chcę nic ta pompka robić. Dobra, idę nim pokręcę trochę, zobaczymy. Może tak zapali. Jak jest w filtrach dużo, to może zapali i jakoś tam przemieli te powietrze. Dobra. Jesteśmy. Ok. Teraz lecimy z klemą. Zobaczymy, czy to... Ok. Klema siedzi. Żeby teraz zwarcia nie zrobić.
Ok, dokręcona. Idziemy do kabiny. Zobaczymy, czy on będzie kręcił, czy nie. Pyk, pyk, pyk. A, to jest zakurzone wszystko. Moca. O, jeszcze nie przykręciłem tego wspornika od filtra młocarni. Wyłączymy. Póki co. Kluczyk. Kluczyk jest tam. Dobra. O, kontrolki nawet jakieś są. Raczej jedna kontrolka. Dobra. Gazu z połowę. 24 V, trochę ponad. Magiczny przycisk. Lecimy. A, na luzie. A, nie, on i tak ma ten... Nie ma wariatora. Dobra. Ze strzała. Nieprawdopodobne. A już jest ta adrenalinka, powiem wam, jak się słyszy ten silnik. Ładowanie jest? Jest. No i spoko. Zobaczymy, czy wspomaganie działa. A raczej układ kierowniczy. No nawet działa. Kurde, już jest takie... Przypomina się, jak to się tnie. Hej.
Dobra. Ciśnienie 3 bary niby pokazuje, a na zegarze moim było 5 czy 6, także nie wiem, trzeba będzie może mu tą podkładkę podłożyć, jak coś. Chyba że on tak zaniża. Ale trzyma cały czas. 3. No, nie rusza się w ogóle. Ej, w ogóle ta wskazówka się nie rusza. Nic, jakby przyspawana była. No. No i spoko. Dobra, włączamy mocarnię chyba, zobaczymy, co się będzie działo. Dobra, poszło. Dobra. Ciągnęło ten pas, cholera. No. Ciągnęło pas od headeru. Nowego, kurde. Dobra.
Jedziemy jeszcze raz.
Dobra, moi mili, więc co, no chyba Bizonik na szóstkę zdał odpalanie po takim czasie. Znaczy pierwszy raz po montażu silnika tak naprawdę. Odpalił na strzała, rozrusznik nie zazgrzytał, więc możliwe, że widz, który mi tu pisał, że elektrowłącznik może być temu winny, no to faktycznie odpalił ładnie ze strzała, nie? Także spoko. Tam wyciek był spod czujnika ciśnienia oleju, dokręciłem go trochę mocniej, zobaczymy, czy nie będzie się tam pociło. Co do pasa na młocarni, już pewnie widzieliście, że on fajta jak wściekły. Nie wiem, czy to było widać na filmie, ale właśnie tak patrzę, te koła obydwa tak lat tańczą, a tak nie było, bo ja przecież widziałem wcześniej, jak to się zachowywało. I tak patrzyłem po pasie, że pas tak wychodzi i wchodzi, nie? A ja się dziwiłem, czemu ten poprzedni właściciel ten pas mi dał i on taki jest praktycznie niezużyty, a on po prostu bił ten pas. Tu widać, że on tutaj siedzi na zero, minimalnie wystaje, a z tej strony wystaje dużo bardziej. A tu dalej już jest na równo, tak samo, prawa, lewa. A tu jest nierówno, więc ewidentnie, ewidentnie coś jest nie tak z tym pasem. Może był jakiś, nie wiem, przypalony, może młocarnia stanęła, coś tam się przyśliznął, nie wiem, czy mógł się przyśliznąć ten pas. W każdym razie zakładam, że jest coś nie tak z nim, bo tu w zasadzie te koła nie były ruszane, one chodziły wcześniej, było zdjęte jako cały pakiet i włożone jako cały pakiet i no i nie było takiej sytuacji, że ten pas tak by wchodził, wychodził, nie? Więc jakiś problem jest najprawdopodobniej z tym pasem, nie? No chyba że te koła nowe, te dwa z tych dwóch, któreś ma jeszcze bicie jakieś, no to też jakaś taka możliwość jest, ale wątpię, no. Bardziej właśnie skłaniam się ku temu, że ten pas jest strzelony, bo mówię, on był lekko używany, znaczy lekko, no widać, że był używany, a był zdjęty, wisiał na filtrze powietrza, nie? Jako zapasowy. Więc po prostu zdjęli go, bo pewnie fajtał. No i taka cała historia według mnie. Mam nowy, tu jest nówka, nówka nieużywany, też słabej jakości, bo to jest ten Sanoka zielony, więc on za długo Nie pochodzi? Raczej. No ale na razie go włożymy. I będę musiał chyba się rozejrzeć, kupić taki od razu. Od razu, nie od razu, no. Taki ten z ząbkami nacinany, one są podobno bardzo mocne. Więc założę, no bo to też nie jest tak słodko wcale go wymieniać, nie? Tutaj też przecież przychodzi zębatka, łańcuchy. Tutaj jest ten podajnik kłosowy. To trochę tu też jest rozkręcania, żeby to teraz może nie, ale potem jak już jest wszystko skręcone, to nie jest takie hop siup, żeby go wymienić, nie? Więc zakładamy ten nowy na razie na ten sezon. Zobaczymy, oby tylko nie biło. I ten, no i tyle w sumie, tak? I będzie tutaj temat, myślę, załatwiony z tym biciem. Mam taką nadzieję. No tu śrubę zacząłem wykręcać. To ładnie pas już zaczął wychodzić. On mówi, on tutaj już wystaje minimalnie, więc będzie spoko. Na nowym pasie. A i tam jeszcze jest niedokręcone na regulacji do końca. Ta, jeszcze tam mam ze 3 obroty, 4, więc podejrzewam, że w tym ustawieniu tej śruby, jakbym dokręcił na maksa korbą w kabinie, to już mi pas wyjdzie grubo ponad rant. Więc już nie ma co więcej tego podkręcać. I co więcej, kręcić się to kręci wszystko. Na szczęście. Chwilę się pokręciło, tutaj smar wyszedł z tych łożysk, trochę za dużo go może tam wepchałem, no ale trudno. Tutaj na pas nie wyrzuca, tam nie wyrzucało nic. A, te koła już widzę, że te koła od tego, no odrzutnika to już się zeszły, to ten pas już więcej nie wyjdzie, to już jest maks. No, czyli ten pas jest ścięty po bokach w takim razie. No, koła już się zeszły. Ta, tam już nie ma szczeliny, więc już bardziej się nie da. Czyli ten pas, to pewnie nowy pas ma wystawać 2 mm. A ten jest niby używany, więc dlatego może wystaje tylko z milimetr miejscami. Mam suwmiarkę. Miałem gdzieś suwmiarkę, to bym zmierzył te pasy, porównać szerokość ich. Jaka to jest różnica między jednym a drugim? Ale teraz to nie znajdę pewnie, bo to jak potrzebne, to nigdy nie ma. Dobra. W każdym razie już więcej nie wyjdzie, ale ja i tak miałem chyba trochę zdjęte obroty. Jak muciłem, pamiętam, pszenżyto w tamtym roku, to trochę ująłem obrotów, bo nie widziałem różnicy, tak jakby cały czas domłacało ładnie, więc a tych połówek trochę było, to ujmowałem właśnie obrotów, żeby, mówię, może trochę mniej się niszczyć będzie. Ciekawe, jakby je tak przyłożyć na równo. No ale to wystarczy tyćkę, że będzie brakowało i to już wystarczy. Dobra, nieważne, w każdym razie Włożymy nowy pas, to go rozpędzimy do obrotu, zobaczymy, ile on będzie tam osiągał. Ja generalnie kosiłem na 2000 na silniku chyba obrotów i on miał wtedy na młocarni, ale to według wskaźnika miał na młocarni. Zaraz pójdę, zobaczę. Jakieś 950 może? 850? Zaraz, jak to było? Tak, ja tu miałem 2000 obrotów gdzieś, jak ciąłem. Tak, i 950 może, bo już nie pamiętam, kurde. No ale to jest tylko wskaźnik, to też nie wiadomo, jak to tam naprawdę było z tymi obrotami, ale generalnie było wystarczająco. No, wszystko ładnie się tu młacało. Nie było żadnych niedomłotów za kombajnem, więc... No i mówię, jeszcze miałem trochę zdjęte obroty minimalnie od maksa. I też klepisko miałem troszkę popuszczone względem tych nastaw, które zalecali. Nie pamiętam, czy z dwa obroty odpuszczone. Nie pamiętam, ale wiem, że też odpuszczałem, żeby tak nie śrutowało. I żadnych tam, mówię, zmian nie widziałem w młóceniu. Także nie trzeba tam pytować, nie wiadomo jak tej młocarni. No tu jest też taki plus, że tu wszystko jest nowe, nie? Cepy nowe, klepisko nowe, ostre, także to się wymłacało pięknie. No i dobra, tu się wszystko ładnie kręci, ten pas zmienimy. Tą uszczelkę jeszcze też koniecznie, dwie uszczelki nawet. Dobra. Starczy na dzisiaj tego bizonowania, powiem wam. Pasa nie wciągnęło, tego drugiego nie wciągnęło. Dobra. Tego spiąłem na trytytkę, żeby mi go wciągnęło. A teraz już jest git. Dobra. Więc co, no kurczę tyle chyba, tak? Silnik odpalił, ładnie chodzi. Już go nie będę na razie męczył więcej. W następnym odcineczku sobie będziemy malować pewnie to w podkład wszystko. Ale to muszę tak właśnie z rana przyjechać, żeby cały dzień, żeby to od razu na gotowo przez jeden dzień omalować wszystko, nie? Więc tak, chciałem tylko wpaść, bo nie mogłem się doczekać, czy to zapali fajnie, ten rozrusznik, czy będzie działał, czy nie. Ale wydaje się, że będzie spoko. No także nic, dobra. To by było na tyle. Więc co, moi mili, jak się podobało, wiecie co robić i co, widzimy się w następnym odcineczku. Na razie, trzymajcie się, cześć.